Bip, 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 bip. No nie ma żadnego sygnału. Bip, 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 bip. No ten deus się nie spisuje. A to i było. Pie bi bi W szczerym polu. 20 km jechałem. Poszukajmy jeszcze.

nie mamy specjalistycznego sprzętu, żeby te drzewo rozkuć. Jak jest sygnał, to zawsze pod korzeniami albo w drzewie. No i Pi bip bip, bip, bip. bip, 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 bip. Nic, będę kończył dzisiejsze wykopki w pośredniu historii. Tak więc do zobaczenia na następnej wyprawie, nic nie wyszło, pocheń 20 km, chciałem coś poszukać. Trudno się mówi. Trzymajcie się. Do następnego. Hej! Znaczy... Hej!